Dobra. Siemanko. E, w dzisiejszym odcinku będziemy grali w Stumbla. Gramy w Arena Nerf. Wiadomo, Nerf. Lubię chyba też nie wiem. Nie pamiętam. Ja jeszcze w to nie grałem. Tego Arena, Arena, Arena Nerf. <clears throat> O Jezus. Nie, co to jest? Kurde, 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 kurde. Bierę to. O Jezus. Nie. Nie, ja, ja, ja sobie idę, nie, nie chcę mieć problemu. Nara, nara. O, i dajcie łapkę w górę, suba. I nagrywam w ogóle z mikrem, z mikrofonem. Spadaj. Pa, on nie wie, gdzie ja strzelam, pa. No co jest? Ja idę sobie. O, dobra, przechodzę. <clears throat> Dobra. Dziewięć, dziewięć odpadło, let's go. Jak e, dacie ten dwadzieścia, dziesięć czy trzydzieści łapek w górę i dobijecie dziesięć subów, to nagram poradnik, jak da pobrać cheaty do Stumbla. Jak, jak, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał cheaty do Stumbla. No gościu, gościu malinowy. Kurde, bo ja nie wiem, gdzie on... Nie, on ma pełne. Pełno. Ja sobie idę, nie chcę mieć problemu. Nie, on coś zabrał mi. Mam nadzieję, że nie umrę. I tam ktoś pada. Dobra. Idziemy sobie. To sobie spadło. O, mam coś. Dobra, bierzemy to. Jakaś do... lepsza broń. Mamy jakąś lepszą broń, dobrze. Tak, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Dobra, ja chcę tego pingwina. O Jezus Maria! Jak się wystraszyłem tego typa. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Nie, on ma lepsze już. Dobra, przeszliśmy. Znowu. Mam nadzieję, że to wygram. Dobra. Jak chcecie mnie zaprosić do znajomych, to widzicie nick Tomek Stark. Bo Stark to moje nazwisko. <clears throat> Dobra.
Nikt mi nawala! A, idę sobie. Nie, boli. Boli, boli. O nie, lagi. Lagi mam. Lagi mam. Szybko. Widzowie, ratujcie mnie. Jak ktoś da łapkę, to chyba nie będzie mi się tak lagało. Biorę to, biorę to. O, dobrze, mam lepszą broń. Nie, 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 nie. Pyk. Jezus! To ty do mnie strzelasz. Chyba. O dobrze. Życie, życie. Życie. Nie! Kurde. No ja mam lagi jak... nie wiem. No czemu? No czemu? Ej, widzowie, dajcie łapkę lepiej, żebym nie miał tych lagów, nie. Dajcie łapkę, please. Ja Jezus. Ja sobie idę. Aha, na, na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Tutaj strzelam. Dobra. Zabieram. Na górze nikogo nie ma na górze. Wszystko? Nie ma? Nie ma. Dobra, biorę to. Bum. Pana to. Tu jestem. O nie! Lagi mam. Co?
Pisał ktoś do mnie?
Nie.
Na pewno?
No.
Tomek.
Nie pisał!
Zrobię to taką małą przerwę.
Sorry. Sorry. E. O kurde.
Ale ładnie pachnie.
Serio?
Jak przestanie padać, to będzie fajnie pachniało po deszczu trawą i kwiatkami.
No właśnie. Ja byłem na dworze. Jestem normalnie jak nasze koty.
Tą, y, tą piłkę trzeba wyrzucić, bo z nią się już nic nie da zrobić.
No to mi kupisz nową. Dobra. Zamknij drzwi! Ja nie mogę, bo gram w Stumble Guysa. Ja mam... Ja mam wszystko na maksa! Yo! Do gry. Dobra, sorry za mamę. Mi weszła do pokoju. Lama.
Zginął. Więc ja to się nie mogę. Spada, ja sobie idę. Nara. Aleluja. Jezus. Ile ta runda trwa? Nie mogę. Co to za kozaki są? Ja go strzelam, ja go strzelam, ja go strzelam, ja go strzelam. Jest. Zabity. Dobra, został. Ty, to kto wygra? Co jest? My rekord będziemy mieli? Co to jest za odliczanie? No dobra. No są to sobie tam. Nara. Co to jest za odliczanie? Ja nie wiem. Najdłużej gram? Co? Czy każdy odpadnie, czy to remis będzie? Będzie. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, do niego strzelam. Dostał czy nie dostał? Albo tam będzie. Co jest? Co to jest za odliczanie? Nie wiem. Przechodzę? Ej, każdy... Ej, on też wygrał? Ej, on chyba też wygrał. Ej, on chyba też wygrał, nie wiem. Co jest? Patrzcie, już ten filmik dziewięć minut trwa.
To jest. Allo, dobra. Może się nie wiem. Oto mój nick. No, jak, jak chcecie mnie do znajomych. No to dziwne. I co zdobyłem? Coś? Nie wiem. Jakieś klasyczne koło było. Jakieś klasyczne koło widziałem na YouTubie. Dobra, lecimy jeszcze raz z koło. Jeszcze raz. Dobra. To jest trudne. Kurde, bo ten filmik się długo robi. O kurde, w najgorszym miejscu właśnie. W najgorszym miejscu się respiłem. Mm. Mm. Szybko! Mnie już ktoś strzela. No ty ja mnie, no spadaj, nie! Wiesz to. No, minus siedem. No czemu ty mnie goni? Jezu, on ma ten nowy karnet. Typ ma nowy karnet. Tylko, że ten nie może na emotek używać. Nie no, spadaj sobie. Nie! Nie! Jest! Jakie stresujące to było. Nie wiem, jak te skiny się od tego odblokowuje, bo tam jest takie, że skiny. Mm. Mm. Dobra. Jest normalnie. Wow! Nie! Nie biorę tego, bo to mi znowu da minus. Ja już mam do pełno. A co z góry tam patrzy? Nie widzę go. Gdzie ja jestem? Ja wchodzę, ale jestem ślepy. Chodzę do góry, do góry, do góry. Do góry. Weź się tutaj tam kłócę. Jezus! Ona poleciała, ta Supermanka, czy co? Jest jakiś latający skin. Ja może przez to nie wiem, jestem ślepy! Aaaa!
Aleluja. Ty nadal ty jesteś, ty nadal? No nie, bo on ma lepszą broń. Chyba, nie wiem. No spadaj, czy ty mnie musisz debilu bić? Kurde, spadłem, kurde. Nie ma go? Nie ma. Dobra. Dawajmy go! Dawaj tego ninja! Dawaj go! Jest! Dobra. Ja. Ją. Ją. Za... Nie wiem. Że jutro wstawię, nie wiem. Zobaczę, czy mi się jakiś montaż uda zrobić. Albo montażystę załatwić. Dobra. Biorę. I nara. I ja już idę do góry. Już mam wszystko na maksa. Bum! Pana to, pana to. Teraz idę do góry. Ja sobie pójdę tu. Dobra. Żeby nikt tu nie wszedł. <laughs> Yes, games. Dobra. O! Co ty idziesz? Co ty robisz? Wiesz? A mnie teraz tam nie ma. Dobra, został. Sobie. Nie, nie. Nie laguj, proszę cię, telefonie. Nie laguj! Nie mogę. Games.
Laguje. Nie.
Musiałam iść na chwilę do ciebie uchylone do pokoju, żeby podłoga schła.
Dobra. No nie, laguje!
Za chwilkę mi dasz telefon.
Nie.
Tomek, powiedziałam ci.
No ale poczekaj. A dasz mi ileś minut jeszcze.
Dobrze. Ale za chwilkę, nie od razu, tak? Ale ci mówię, że już się przygotował już na to.
No i nara.